Nie straszy, ale wprowadza pokój poprzez swoją obecność. Nie rozprasza, lecz jednoczy. Wie, że w wspólnocie jest raźniej, w stadzie jest raźniej niż samemu. Chroni murem i jest bramą, nie wpuszcza zła, rozproszenia, śmierci. Jezus mówi o sobie: ja jestem dobrym pasterzem. Tam jest takie greckie słowo kalos, dobry. Nie znaczy tylko moralnie poukładany, inteligentny, ale dobry kalos oznacza również piękny, pociągający swoim pięknem, świadek. Pasterz to jest ktoś, kto nie jest tylko drogowskazem, ale jest tym, który wraz z owcami idzie w drogę, uruchamia się, jest z nimi. Ja jestem dobrym pasterzem, mówi Jezus. Pasterz albo jest dobry, albo nie jest. Staje się najemnikiem. Dziękuję.